No hej, z tej strony Gucio. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Was na recenzję Forzy Motorsport. Dodam jeszcze, że moją główną taką recenzję będziecie mogli przeczytać w serwisie CD-Action, do czego gorąco zachęcam. Muszę Wam przyznać, że przed premierą miałem pewne obawy co do tego, jak będzie wyglądała finalna wersja Forzy Motorsport i oczywiście przyznaję na wstępie, że w pewnych aspektach się troszeczkę zawiodłem, ale generalnie produkt od Microsoftu i studia Turn10 bardzo, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Jest to jedna z nielicznych gier wyścigowych, na które naprawdę bardzo mocno czekałem w tym roku i cieszę się, że w końcu nadszedł ten moment. I pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to oczywiście to, że Forza Motorsport jest typową grą wyścigową, co absolutnie mnie satysfakcjonuje. Do czego zmierzam? W grze nie będzie tutaj oczywiście żadnej fabuły, nie będzie żadnego kierowcy, którego musimy rozbudować, którym pnie się w górę po szczeblach kariery. Po prostu przejeżdżamy klasycznie kolejne wyścigi, jak to mieliśmy w poprzednich częściach lub konkurencyjnym Gran Turismo. Mnie to oczywiście zadowala, nigdy fabuła w wyścigach nie była mi do niczego potrzebna, także jak najbardziej pierwszy plus. Kolejna rzecz, która rzuca się w oczy, to są przerywniki filmowe. Są krótkie, nienachalne, ale mają taką pewną nutkę wzniosłości, które pokazują, że twórcy zrobili tą grę z pasji do motoryzacji i jest to po prostu dla nich bardziej sztuka. Naszym głównym trybem, z którego będziemy korzystali, jest oczywiście tryb kariery i jest on dość ciekawie skonstruowany. Przede wszystkim jest do bólu wyścigowy. Jak wspomniałem, po prostu przejeżdżamy tutaj kolejne wyścigi, bierzemy udział w kolejnych seriach, w różnymi kategoriami pojazdów, walczymy o pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej, zdobywamy pucharek i jedziemy dalej. Proste, proste, czyste ściganie. Są tu jednak pewne zmiany, które powodują, że Forza Motorsport być może podzieli fanów, a mianowicie jest to zbieranie doświadczenia przez nasze samochody. Tak, w Forzie Motorsport levelujemy nasze pojazdy i wygląda to tak, że w treningach, które tutaj mamy na daną rundę oraz w wyścigu zdobywamy expa, który z kolei podnosi poziom naszego samochodu, a z każdym poziomem odblokowujemy kolejne części, których możemy użyć do usprawnienia naszego pojazdu. Jest to dość nieszablonowe rozwiązanie i przyznam szczerze, że trochę mnie to zaskoczyło. Samo levelowanie jest przyjemne, ale niestety nie do końca mi się to spodobało. Wolę jednak zarobioną gotówkę wydać na usprawnienia, których w danym momencie potrzebuję, a nie czekać, aż łaskawie mi się odblokują z poziomem. Wszystkie modyfikacje, które już zdobędziemy w ten sposób, możemy wprowadzać za pomocą specjalnych punktów.
Mamy ich odpowiedni limit, co oznacza, że jeżeli nasz limit na danym poziomie wynosi na przykład 300 punktów, to nie możemy zamontować części, które przekroczą ten limit. I nie mówię to o tym głównym takim, wiecie, 700 tam ileś ma samochód i W, R i tak dalej, do czego jesteście przyzwyczajeni, tylko mówię o takim typowym, malutkim, innym limicie na modyfikację naszego pojazdu. To akurat na swój sposób jest fajne, dlatego że powoduje, że musimy zastanowić się, podjąć jakąś decyzję, co w danym momencie chcemy zamontować. Czy może skupimy się bardziej na zawieszeniu, aby sprawić, żeby nasz samochód był bardziej stabilny, czy może jednak na jakimś przyspieszeniu, a może akurat mamy rundę z torem o bardzo długiej prostej startowej i pójdziemy w prędkość maksymalną. Trzeba pokombinować i dostosować usprawnienia do naszych aktualnych potrzeb. Osobiście wolałbym jednak, mając kredyty uzbierane za zwycięstwa i poświęcenie, wejść do sklepiku i kupić to, czego aktualnie potrzebuję. Ot tak, po prostu. Trening, o którym wcześniej wspomniałem, nie jest obowiązkowy. Możemy od razu przystąpić do wyścigu. Muszę jednak o nim wspomnieć, dlatego że trening nie jest kwalifikacjami. Wydaje się to być logiczne, ale wygląda to tak, że nawet jeżeli uzyskamy w treningu pierwsze miejsce, to gra przenosi nas do ekranu, w którym i tak wybieramy sami pozycję startową na prostej. To też jest dość nietypowe rozwiązanie, które według mnie zabija trochę motywację. Oczywiście ja mam bzika na punkcie wyścigów, więc mi to jest totalnie obojętne. Ja mogę startować z ostatniego miejsca i po prostu się ścigać, przebijać. Super, czemu nie? Większe wyzwanie. I też trochę na tej zasadzie to działa. Im dalsze miejsce sobie wybierzemy, tym mamy większą kasę potem za to. Natomiast wydaje mi się, że brak typowych kwalifikacji powoduje, że nie czujemy tego postępu, progresu, że daliśmy radę, wywalczyliśmy na trudnym poziomie to pierwsze miejsce i teraz start z pierwszej linii jest dla nas swego rodzaju nagrodą, bo nadal możemy sobie ustawić, że wystartujemy na przykład z pierwszego rzędu. Trochę dziwnie i łatwo. A jak już wspomniałem o tej kasie, no to na co nam ta kasa, skoro nie kupujemy części za kredyty? W sumie o tym nie wspomniałem, ale fakt, nie kupujemy części za kredyty, tylko za te punkty. No to po co? Otóż do kupowania samochodów. Teoretycznie spoko. Problem polega na tym, że gra od razu daje nam możliwość przejechania się każdym samochodem, jaki jest dostępny w Forzie Motorsport. Nie w trybie kariery, ale jeżeli włączymy sobie dowolny wyścig, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy sobie odpalili jakiś tor, wybrali naprawdę dowolny samochód, jaki jest w ofercie Forzy i po prostu sobie nim pojeździli. To jest kolejne dość dziwne rozwiązanie, dlatego że znowu zabiera mi to jakieś poczucie celu. Jeżeli już zbieram te kredyty, jeżeli walczę w tych wyścigach, staję na głowie, żeby je wygrać, ciułam tą kasę, chcę kupić ten samochód, no to fajnie, mogę go mieć, oczywiście w karierze może się przydać, ale jeżeli ja i tak mogę sobie nim pojeździć w dowolnej chwili, skonfigurować sobie własny wyścig i się po prostu wyszaleć 20 okrążeń pod rząd, no to trochę to traci dla mnie sens. Wolałbym, żeby zdobycie drogiego samochodu sportowego było dla mnie nagrodą za wysiłek, jaki włożyłem do gry i poświęciłem. Efekt jest taki, że mam teraz bardzo, bardzo dużo kredytów, z którymi nie do końca mam co zrobić. Bardziej podobało mi się rozwiązanie z Forzy Motorsport 7, kiedy tylko pewne samochody były nam wypożyczane do jakichś tam wyścigów z danej kategorii, do których ich potrzebujemy, akurat nie mamy, ale generalnie resztę musieliśmy sobie kupić. No, w karierze oczywiście też tak jest, ale mimo wszystko w trybie dowolnym, z tego co pamiętam w siódemce i tak trzeba było sobie kupić jakiś swój samochód, którym mogliśmy sobie pojeździć. Oczywiście pewne osoby się z tego powodu ucieszą, bo dlaczego nie ma, mogą od razu przejechać się swoim ulubionym Lamborghini, nie wydając nawet pół kredytu. No ale mnie takie rozwiązanie akurat średnio odpowiada. A skoro o samochodach mowa i wcześniej też wspomniałem o torach i niepokojach, no to tak, samochodów mamy naprawdę tak ogromną ilość, że po prostu rozwala to mózg. Jest w czym wybierać, gdybyśmy codziennie wybierali inny samochód, spokojnie objeździmy cały rok, żaden problem. I jeszcze nam zostanie. Niestety faktycznie pierwsza obawa graczy się potwierdza, czyli jest bardzo, bardzo mało torów na start i przyznam szczerze, że w bardzo szybkim czasie wychodzi ta dysproporcja. Mamy kolejne wyścigi i zaczynają się w pewnym sensie powtarzać. Oczywiście dostajemy inne samochody, ale wciąż mielimy te same tory. Takiego zbzikowanego gościa jak ja to nie rusza, ale próbuję się wstrzelić w skórę innych graczy, którzy jednak szybko mogą poczuć jakieś znużenie z tego powodu. Oczywiście content będzie dodawany z czasem po premierze i na pewno w którymś momencie się to wypełni, tak jak w Gran Turismo 7. Ale nawet taki Milestone mnie zaskoczył i w Ride 4 dał naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych tras, a Microsoft sobie z tym nie poradził. Nie wiem dlaczego tak, ale jestem troszeczkę zawiedziony. Dysproporcja uważam jest za duża i tych torów powinno być stanowczo, stanowczo więcej. Jeżeli coś mogę powiedzieć o botach, no to tyle, że są całkiem nieźle i przyzwoicie zrobione. AI świetnie sobie radzi w warunkach wyścigowych, ale popełnia błędy, co jest oczywiście bardzo, bardzo dużym plusem. Generalnie boty mają fajną nitkę, fajnie walczą, potrafią w przyzwoity sposób wyprzedzać nas i to jest bardzo duży plus, bo grałem ostatnio w Raid 5 na premierę i tam po prostu jest tragedia. Boty zwyczajnie nas taranowały. Tutaj możemy odczuć, że ataki są przemyślane i to, co boty robią, jest przemyślane. Oczywiście na wyższych poziomach trudności, jakie testowałem, no bo prawdę mówiąc na tych małych raczej się do niczego jak zwykle nie nadają. Rozgrywka online nie jest niczym jakimś nadzwyczajnym, to są po prostu kolejne wyścigi, w których bierzemy udział lub takie wyzwania rankingowe.
Wyzwania rankingowe polegają na tym, że po prostu mamy jakiś przygotowany tor przez twórców, samochód i musimy walczyć z innymi graczami, pokonując ich czas. To wszystko. Ale to jest bardzo fajne rozwiązanie i bardzo fajna zabawa. Jeżeli chodzi o zwykłe wyścigi, no to nie ma tu jakiegoś trybu a la Gran Turismo Sport, po prostu wyścig online, ale jest on bardzo fajnie rozwiązany. Trening już robi za kwalifikacje. No i do czego będę musiał przejść, bardzo duże znaczenie ma tutaj nowy model jazdy, który się pojawił, dlatego pozwolę sobie to wpleść właśnie w ten moment. W Forzie Motorsport 7 miałem wrażenie, że model jazdy był bardziej zręcznościowy niż na przykład w konkurencyjnym Gran Turismo 7. Samochody wydawały mi się być bardzo lekkie, zwłaszcza z przodu, często wpadające w poślizgi i ogólnie nie podobało mi się to, w jaki sposób się je wyczuwało. W przypadku nowej Forzy Motorsport wydaje mi się, że model jazdy stał się bardziej dojrzały, zupełnie inny jest odczuwalny ciężar samochodów, bardzo fajnie rozłożony, a części, które montujemy, bardzo wyraźnie i sensownie wpływają na prowadzenie naszego pojazdu i widać, że twórcy przyłożyli się bardzo mocno do tej części rozgrywki. No i muszę przyznać, że ten model jazdy zdecydowanie bardziej zachęca mnie do gry niż w poprzedniej odsłonie. I właśnie dlaczego do tego zmierzam teraz, że to jest takie istotne. Zbliżyło się to według mnie do Gran Turismo 7, czyli to nie są symulatory, ale to są takie bardziej półsymulatory i tak świetnie oddają to, co dzieje się na torze, tak fajnie są przekazywane informacje na kontroler i na kierownicę, że grając zwłaszcza online zacząłem się czuć, jakbym właśnie grał w tryb Gran Turismo Sport. Zupełnie inne doświadczenie. Czułem, że uczestniczę w czymś naprawdę ważnym i naprawdę wkręcałem się bardzo, bardzo mocno w tą rozgrywkę. No i widok z kokpitu dodaje jeszcze do tego takiej fajnej imersji, że naprawdę trzeba pochwalić, tutaj twórcy wykonali kawał świetnej roboty. Jeżeli chodzi o pada i kierownicę, pad oczywiście od Xboxa Series X, a kierownica Thrustmaster C300 RSGT. Akurat na kierownicy grałem mało, bo była pożyczona do testów, swoją sprzedałem. Natomiast fajny jest balans między kierownicą a padem, to znaczy, że kierownica nie zmienia aż tak dużo. Jeżeli świetnie wyczujecie pada, jeżeli świetnie wam się będzie grało na padzie, to jesteście w stanie dorównać gościowi, który gra na kierownicy. Wierzcie mi. Zresztą podobną rzecz testowałem w Gran Turismo 7, chociaż tam wydaje mi się, że ta rozbieżność jest trochę większa. No i teraz tak sobie myślę, że Microsoft mógłby tutaj zainwestować w jakieś oficjalne rozgrywki, albo przynajmniej w jakiś taki e-sportowy odłam tej Forzy Motorsport, właśnie coś na zasadach Gran Turismo Sport, bo naprawdę gra w tym temacie ma bardzo, bardzo duży potencjał. Jeżeli to jest prawda, co usłyszałem, że to jest ostatnia Forza i będzie po prostu dodawana kolejna zawartość latami, to cieszę się, że zyskaliśmy na te lata właśnie taki model jazdy. Naprawdę zupełnie inne, znacznie lepsze i bardziej symulacyjne doświadczenie.
Muszę jednak zaznaczyć, że grę testowałem na pececie i tutaj mam pewne zastrzeżenia w kontekście grafiki, ale za to pochwałę w kontekście optymalizacji. Zacznę może od tego drugiego. Mój komputer nie jest jakiś szałowy. Mam starą kartę RTX 2060 z 12 GB pamięci, 32 GB RAMu i procesor i5 11 generacji. Ale mimo wszystko, kiedy odpalałem grę w ultra jakości na DLSS, to miałem między 55 a 60 klatek na sekundę. Natomiast kiedy zmniejszałem sobie jakość na tylko wysoką, to już miałem ponad 80 klatek. Więc jeżeli na tak starej konfiguracji gra tak świetnie sobie radzi, no to myślę, że optymalizacja jak najbardziej została dobrze zrobiona, ale być może wynika to też z czegoś innego. Jak już wspomniałem, mam pewne zastrzeżenia do grafiki i doszły mnie słuchy, że na Xboxie w oddali obiekty potrafią być dziwnie rozmyte, samochody również i niestety zaobserwowałem to samo tutaj. Oczywiście modele samochodów są ostre jak żyleta, przepiękne i rzeczywiście, jak Microsoft pokazywał na materiałach promocyjnych, wszelkie detale są mega dopieszczone również w kokpicie. Natomiast jeżeli faktycznie spojrzymy w dal, to otoczenie już nie robi takiego wrażenia i samochody rzeczywiście gdzieś przed nami potrafią się tak dziwnie rozmazywać i nie wygląda to, prawdę mówiąc, dobrze. Okej, ja wiem, że jak się ścigamy, to tak mi się wydaje, że nikt nie zwraca uwagi na takie pierdoły, no bo fakt jest taki, że wtedy patrzymy na zakręty, na przeciwników, którzy są przed nami, próbujemy wykręcić jak najlepszy czas i naprawdę nie obserwuję jakichś drzewek, trybun czy jakichś innych naprawdę głupot, więc nie jest to dla mnie żaden problem, ale rzeczywiście na potrzeby recenzji musiałem się temu przyjrzeć i potwierdzam, jest coś takiego, więc być może jest to tak naprawdę trochę ewolucja grafiki z Forzy Motorsport 7, no ale tego się pewnie nie dowiemy. Ewentualnie jeżeli chodzi o graczy, którzy potrzebują korzystać z pewnych ułatwień, no to mógłbym mieć zastrzeżenia jeszcze do cofania czasu. Tutaj też coś było zepsute, przynajmniej w tej wersji przed premierą, dlatego że jeżeli ścięliśmy na przykład zakręt, a następnie chcieliśmy cofnąć czas, żeby poprawić nasz manewr, no to okazywało się, że owszem, możemy to zrobić, ale kara, która została nam naliczona za ścięcie tego zakrętu, już z nami zostaje, czyli de facto mogliśmy już jechać dalej i to olać, a nie cofać, a tak to nadal mamy karę i co najwyżej dla własnej satysfakcji możemy sobie poprawić dany zakręt. Jedyne, do czego to cofanie czasu może się przydać, to chyba typowe takie porządne grzmotnięcie w jakąś bandę i obawiam się, że nic więcej. I w zasadzie to jedyne zastrzeżenia takie techniczne, jakie dostrzegłem. Cała gra bardzo dobrze działa, nie natrafiłem na jakieś bugi. Myślę, że tutaj jest jak najbardziej wszystko na plus. No i teraz na koniec możemy sobie zadać pytanie, czy warto było czekać na nową Forzę Motorsport tak wiele lat i czy tak długi czas oczekiwania jest w jakiś sposób uzasadniony. No więc pod kątem zawartości tak i nie. No bo dostaliśmy mnóstwo samochodów, ale mało torów. To się pewnie z czasem wypełni dzięki aktualizacjom, ale mówimy tu o wersji premierowej. Czy grafika wyrywa z kapci? Też i tak i nie. Z bliska samochody super. Całościowo wydaje mi się, że mogło być lepiej. Czy jeżeli chodzi o zawartość i wyzwania jest ok?
Znowu i tak i nie. Dla ludzi, którzy po prostu kochają się ścigać i dla nich to są gry numer jeden, na pewno świetnie się tu odnajdą. Natomiast gracz casualowy, który lubi po prostu od czasu do czasu pojeździć, lubi samochody, może wydaje mi się, że z czasem odczuwać pewną nudę. Ale mimo wszystko system jazdy, fizyka, jaką tutaj zastosowano, wynagradza wszystko i cały czas oczekiwania na tą grę. Jeździ się tu tak totalnie przyjemnie, że złapałem się na tym, że potrafiłem sobie wybrać jakiś tam tor, na przykład ostatnio tor z MotoGP w Barcelonie. Wziąłem sobie swoje ulubione Ferrari, po czym spędziłem na nim totalnie 2 godziny. Po prostu robiąc kółko za kółkiem. Chciałem pobić czas, urywając kolejne dziesiąte i świetnie się przy tym bawiłem. I myślę, że jest to dość wyjątkowe, dlatego że są modele jazdy, przy których nie chce nam się po prostu kręcić tylu kółek. Ewentualnie pojeździmy sobie parę wyścigów dla zabawy i to jest wszystko. Więc to już nam coś mówi o tej grze. Zdecydowanie mogę Wam powiedzieć, że jest to najlepsza Forza Motorsport, jaka kiedykolwiek wyszła. Jestem bardzo szczęśliwy, że nie spardolono tu modelu jazdy, zwłaszcza że mamy tą grę mieć na lata. Przydałoby się oczywiście więcej zawartości, ale to akurat dla cierpliwych nie będzie problem, bo ona przyjdzie z czasem. Ale tak czy siak jest to naprawdę godny konkurent dla Gran Turismo 7 i zdecydowanie bardziej poszedł w stronę symulacyjną, dlatego jestem mega zadowolony i serdecznie Wam mogę to polecić. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się w komentarzach, co myślicie na temat w ogóle Forzy, a Gran Turismo na przykład. Zawsze mnie to interesuje, dla kogo, która gra i dlaczego jest ważniejsza, lepiej go przyciąga, a być może lubicie obie i w każdej dostrzegacie coś fajnego, tak jak ja na przykład lubię za coś Gran Turismo, lubię za coś Forzę, więc podzielcie się tym w komentarzach, zostawcie lajka, subskrypcję, ewentualnie wesprzyjcie, a ja postaram się zdobywać dla Was jeszcze więcej gier wyścigowych do testów i żebyśmy sobie poopowiadali, co możecie w nich ciekawego zobaczyć. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie, cześć.